Siemanko! Witam Was na moim kanale! Oddając cześć tym samym Tadziowi Nurkowi. Witam Was po przerwie. Tutaj ja, nadal ja. Dzisiaj jako wasza ulubiona leśno-łąkowa influencerka, szwendaczka, eksploratorka. Witam Was z Kamiennego Kręgu w Toruniu. I już pokazuję, o co tutaj chodzi. Tutaj jest trochę opowiedziane o radiestezji, że głazy mają specjalne moce. Nie będę się mądrować, bo ja tak naprawdę nie wiem, jak to działa. Wiem, że radiestezja istnieje. No i cytuję, że w zamierzchłych czasach wielcy budowniczowie wykorzystywali głazy kamienne o no, takich cechach, jakie są aktualnie potrzebne. <laughs> Korzystając z posiadanej wiedzy, uruchamiali potężne energie, nie do końca jeszcze odkryte przez współczesną naukę. Oni się tutaj odwołują do skali Bovisa. Cóż, no radiestezja jest uznawana raczej za taką paranaukę, jednakże to tak jak z lasami, nie? Amerykańscy naukowcy dopiero gdzieś tam zaczynają podejrzewać, że lasy i przebywanie w naturze dobrze wpływa na człowieka. No wielu rzeczy jeszcze nie wiemy, tak jakby oficjalnie, ale wydaje mi się, że wielu z nas przeczuwa e, i tak instynktownie czuje, co jest dla niego dobre, a co mu szkodzi. Beka, bo jako małolato przychodziłam tutaj ze znajomymi pić i stoczyć bekę, nawet nie wiedzieliśmy, że to jest miejsce mocy, także oprę się o kamień w centralnej części i będę nawijała. A mam o czym opowiadać? Więc niniejszym chciałabym zapowiedzieć taką serię na tymże wideoblogu, którą nazwę Jak dbać o siebie po taniości. No i teraz geneza tego pomysłu jest taka, że jakiś czas temu jechałam na stopa z taką parą Izą i Andrzejem. No i w wielkim skrócie Iza i Andrzej poprosili mnie o to, żebym trochę opowiedziała o tym, jak dbać o siebie po taniości. Ale teraz y, geneza, część główna. Pracowałam do niedawna w gastro i ostatnio miałam taką przygodę bardzo nietypową, bo gastro, w którym robiłam, zostało nawiedzone przez taki bardzo popularny program, gdzie taka pani w lokowanych włosach robi e, tak zwany rozpierdol na kuchni, rzuca garami, wyzywa ludzi, a potem jest wielki happy end, następuje zjednoczenie, wielki rozkwit biznesu i w ogóle jest y, cudownie. No tak, taka jest formuła programu.
No nie będę opowiadała o moich refleksjach na ten temat, natomiast pani, która jest tam główną postacią, powiedziała mi, że ja do restauracji, którą odwiedziła, wprowadzam taki surrealistyczny klimat i ona się czuje, jakby była serwowana nie przez kelnerkę, a przez aktorkę. No i właśnie zasugerowała mi, że no nie nadaje się na kelnerkę i że chyba powinnam się zająć czymś innym. Być może, także wracam do pajacowania w internecie, bo wiadomo, beka ponad honor. No dobra, ale generalnie temat jest taki, jak dbać o siebie po taniości. Dlatego, że no mam już trochę wiedzy, że tak nieskromnie ujmę. W każdym razie, wielu ludziom wydaje się, że dbanie o siebie jest niezwykle hajso i czasochłonne, jest ogólnie karkołomne. Nic bardziej mylnego, więc pierwotnie ten projekt, który chciałabym zawrzeć w ramach tegoż kanału, jak dbać o siebie po taniości, miał obejmować temat odżywiania się zdrowego i przemyślanego. No właśnie, no bo wielu z nas się wydaje, że trzeba wydawać krocie na jakieś tam bio, warzywa, witaminy, odżywiać się jakimiś wymyślnymi ziołami i warzywami z drugiego końca świata. Otóż nic bardziej mylnego. Ja akurat tematyką dietetyki żywo się interesuję i mam sporą wiedzę na ten temat, tak nieskromnie przyznam. I no właśnie, w związku z tym, że trochę wiem, znam trochę fajnych patentów, to się trochę podzielę, ale jak to się mówi, im dalej w las, tym więcej drzew, więc zrozumiałam w pewnym momencie, że ten temat jest bardzo rozległy. Taką w ogóle mam refleksję, że człowiek to jest jedyne zwierzę, które płaci za życie. Wiadomo, rachunki trzeba płacić, paliwo kosztuje i tak dalej, i tak dalej, ale ja wierzę w to całą sobą, że radość to wybór, że mamy wpływ na to, jak się czujemy i co tu dużo gadać. Wierzę w to, że można pozostawać w stanie, w stanie harmonii, w stanie balansu ze światem i takiego fajnego spokoju za darmo. Tego spokoju życzę sobie, życzę też tobie, szanowny oglądający niniejszy materiał. No i co? No zapraszam w podróż. Zobaczymy, co się wydarzy. A wiadomo, wiele się może wydarzyć. Także pozdro. Mówiłam to ja, wasza ulubiona influencerka, straight from the kamienne kręgi in the Toruń. No i e, niech beka będzie z nami, dlatego że wiadomo, śmiech ma właściwości lecznicze, więc niech beka będzie z nami. Kropka.